Dla dziewczynki i chłopczyka Adam z kotką książki czyta.
Cześć, ja nazywam się Adam, a to moja kotka Lili. Dzisiaj będziemy wam czytali książeczkę pod tytułem Noddy buduje rakietę. Z drogi jedzie Noddy. Noddy buduje rakietę. To był piękny, pełen gwiazd wieczór w miasteczku zabawek. Noddy czytał książkę. Ach, ta książka o rakietach kosmicznych jest naprawdę świetna. Chciałbym mieć taką rakietę i polecieć nią aż do gwiazd. Popatrzył przez okno na niebo usiane gwiazdami. Zamyślił się Noddy. A może mógłbym sam zbudować rakietę kosmiczną? Tak, tak właśnie zrobię. Zbuduję rakietę. Był tak przejęty, że od razu pobiegł powiedzieć o tym przyjaciołom. Po drodze Noddy wymyślił piosenkę o statkach kosmicznych. Dzisiaj będę przeżywał fantastyczne przygody. Moim statkiem kosmicznym dosięgnę nawet gwiazd. Odwiedzę planet wiele i dotrę prawie wszędzie. Jak chcesz, to ruszaj ze mną. Razem wspaniale będzie. Ten dzień jest wyjątkowy, szalony jak wakacje. Śniadanie zjemy w domu, na księżycu kolację. Noddy był bardzo zajęty śpiewem i udawaniem rakiety, więc nie zauważył małpki Marty i misia Tabiego. Bach! Noddy wpadł na swoich przyjaciół. Oj, przepraszam, małpko Marto, przepraszam, misiu, zawołał Noddy. Małpka Marta była bardzo zła. Noddy, co ty wyrabiasz? Jestem rakietą, odpowiedział Noddy. Zbuduję statek kosmiczny, zupełnie taki sam jak w tej książce i polecę w przestrzeń kosmiczną. Misiowi bardzo spodobał się ten pomysł. Pomogę ci, jeśli zabierzesz mnie ze sobą. Oczywiście, że zabiorę, zapewnił go Noddy. Małpka Marta powątpiewała jednak w powodzenie planu Noddiego. Rakiety budują mądrzy naukowcy, powiedziała. Jesteście niepoważni, jeśli myślicie, że się wam to uda. Ale my zbudujemy rakietę, upierał się Noddy. Był pewien, że miś Tabi i on ze wszystkim znakomicie sobie poradzą. Wierzysz mi, prawda? Zwrócił się do misia. Oczywiście, że wierzę, powiedział miś. Zbudujemy rakietę. Przydałby się do pomocy ktoś, kto dobrze buduje, rzekł w zamyśleniu Noddy. Wiem, zawołał miś. Pan Sparks.
Noddy i miś Tabi poszli do garażu pana Sparksa. Budujecie rakietę kosmiczną? Spytał pan Sparks. To dopiero wyzwanie. Podoba mi się ten pomysł. Dzięki, panie Sparks, odpowiedział Noddy z uśmiechem. A może nam pan powiedzieć, od czego zacząć? Pan Sparks się zastanowił. No, zaczął pan Sparks, przydałoby się coś o zaostrzonym kształcie na dziób, potem coś o kształcie tuby na korpus, a na koniec trójkątny ogon. Czy pomoże nam pan znaleźć coś o takich kształtach? Zapytał Noddy. Bardzo prosimy. Wtedy właśnie nakręcany pajacyk zawołał pana Sparksa, żeby nakręcił mu sprężynę. Skorzystajcie z moich narzędzi, powiedział pan Sparks. Ja muszę teraz pomóc nakręcanemu pajacykowi. Dziękujemy, odparł Noddy. Wygląda na to, misiu, że sami musimy znaleźć wszystko, co będzie nam potrzebne przy budowie rakiety. Gdzie znaleźć coś czubatego na przednią część rakiety? Zastanawiał się miś Tabi. Noddy podrapał się w głowę. Czubek powinien mieć kształt kapelusza nakręcanego pajacyka, ale musi być większy. W takim kształcie są jeszcze rożki na lody, mruknął miś. Świetnie, zawołał Noddy. Brawo, misiu. Zapytamy panią różową kotkę z cukierni, czy może nam pomóc. Pani różowa kotka bardzo chętnie pomogła Noddiemu i misiowi. Dała im największy rożek na lody, jaki miała. Ach, dzięki, zawołał Noddy. Dziękujemy, pani różowa kotko. Noddy pomyślał, że rożek nadaje się na przód rakiety. Miś Tabi też pomyślał, że rożek się nadaje, ale do zjedzenia. Był bardzo rozczarowany, kiedy dowiedział się, że nie może go zjeść. Noddy, a będę mógł go zjeść, gdy już wrócimy z kosmosu? Zapytał. Oczywiście, powiedział Noddy. Jak wrócimy z kosmosu, tak. Noddy pomyślał o liście, którą zrobił im pan Sparks. Teraz potrzebujemy czegoś o kształcie tuby na środkową część statku kosmicznego. Spójrz, tam jest coś takiego, zawołał Noddy, wskazując na podstawę latarni. Och, nie wiem, Noddy. Chyba jest trochę za wąskie na rakietę. A co powiesz na to? Spytał miś Tabi i wskazał na starą puszkę na śmieci. Świetnie, misiu, ucieszył się Noddy. Nie wygląda na to, żeby ktoś ją chciał. Ale policjant Plod nie był przekonany, że nikt nie chce puszki na śmieci. Po co wam puszka? Spytał poważnie. Budujemy statek kosmiczny, proszę pana, powiedział Noddy. Potrzebna nam ta stara puszka na korpus rakiety. No dobrze, zgodził się policjant, ale nie wpakujcie się w kłopoty.
Noddiemu i misiowi brakowało już tylko czegoś w kształcie trójkąta. Poszli na miejski plac, aby sprawdzić, czy coś tam znajdą. Cześć, zawołała lalka Dina. Co robicie? Cześć, Dino, zawołał Noddy. Budujemy rakietę kosmiczną i brakuje nam już tylko czegoś w kształcie trójkąta. No to macie szczęście, powiedziała lalka Dina. Mam tu jakieś trójkąty. Poczekajcie, poszukam. Są, zawołała po chwili. Ojej, ucieszyli się Noddy i miś Tabi. Są w sam raz. Bardzo ci dziękujemy. Idziemy, misiu, zawołał Noddy. Teraz możemy już zbudować naszą rakietę. Noddy i miś Tabi pracowali w garażu pana Sparksa. Ułożyli wszystkie części rakiety na stole. Rożek na lody z przodu, w środku puszkę na śmieci, a na końcu trzy trójkąty od Diny. Świetnie nam poszło, misiu Tabi, ucieszył się Noddy. Dziękuję ci za pomoc w budowie kosmicznej rakiety. Nie ma za co, Noddy, powiedział miś. Wspaniale się bawiłem. Och, patrz, nasi przyjaciele przyszli zobaczyć, jak lata rakieta. Pan Sparks zgromadził wszystkich przed swoim garażem. Czekali na start rakiety. Panie i panowie, zaczął poważnie pan Sparks, prezentuję państwu pierwszą kosmiczną rakietę w miasteczku zabawek. Wszyscy klaskali. Wszyscy oprócz małpki Marty. To nie jest prawdziwa rakieta, skrzywiła się. Nie ma silnika i nie wystartuje. Ojej, Marta ma rację, zawołał Noddy. Tak byliśmy zajęci wyszukiwaniem odpowiednich części na rakietę, że zapomnieliśmy o silniku. Wtedy podszedł do nich Wielkouchy. Ja mogę pomóc, powiedział. Obaj ciężko pracowaliście i naprawdę wierzycie, że ta rakieta poleci. Troszeczkę magii nie zaszkodzi. I Wielkouchy posypał rakietę magicznym proszkiem. Ach, krzyknął Noddy, odpaliłeś rakietę. Dziękujemy. Fiu! Rakieta wystrzeliła w kosmos. Poleciała tak daleko, że Noddy i miś Tabi mogli dotknąć gwiazd. Noddy wziął jedną na prezent dla małpki Marty. Juhu! Zawołał miś Tabi. Świetna zabawa! Noddy, miałeś wspaniały pomysł. W garażu pana Sparksa zabawki gratulowały sobie nawzajem wynalezienia takich wspaniałych części na rakietę.
Dziękujemy wszystkim za pomoc w budowie rakiety, powiedział uśmiechnięty Noddy, kiedy już wylądowali. Ale jest ktoś, kto szczególnie zasługuje na prezent. Noddy dał gwiazdę małpce Marcie. Abyś pamiętała, że można sięgnąć gwiazd. Marcie zrobiło się trochę głupio. Och, dziękuję, Noddy, powiedziała. To wyjątkowa rakieta. Czy weźmiesz mnie kiedyś na przejażdżkę? Inne zabawki też chciały polecieć rakietą Noddiego. Nie martwcie się, wołał Noddy. Nasza rakieta wciąż będzie latać do gwiazd. Zabawki bardzo się ucieszyły. Hurra! Wszyscy się cieszyli, kiedy Noddy i małpka Marta ponownie wzlecieli ku niebu. Koniec! Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał lub poproście o to rodziców. Pa, pa! No moje kitusie. Chodź, kitusie. Nie chcesz kitusia?